Hi, z tej strony ja, wasz parszywy złodziej kontentu i dzisiaj podpieprzamy od Kmeneta kolejny pick. No jest to Full AP Jax, bardzo znany off-meta pick. I klasyczne runy, no w sumie Phase Rush, tak jak się gra, właśnie trzy szybkie otosy i ucieczka. A ten Phase Rush mi się przyda, no czy będzie dobry, no nie wiem, no ta Aurora ma doskok, więc ona ma jak mnie tutaj zamordować. Też nawet nie będę na nią jakoś czyhał, w sumie bez sensu, że tak wysoko polazłem. Gramy też Demolisha, żeby bić więcej w turety, bo mi się wydaje, że aż tak często nie będę miał jak tych turetów bić, dlatego jakikolwiek damage jest bardzo dobry dla mnie. No i farmimy tak, ona gra Electrocuta, no nie jest to dla mnie dobra informacja, no niestety. I no ja będę tyrany na tej linii, tak, ale co poradzić. Śmieszy mnie trochę odbiór tych filmów, bo tak naprawdę te filmy robiłem mega prześmiewczo. <laughs> I śmieszy mnie wasz odbiór przez to, że jak ja gadam, z tego co zrozumiałem, bo tak naprawdę no to ja gadam tak na co dzień, a wy się do mnie spruliście, jakbym podpieprzał osobowość Kmeneta, co było trochę dla mnie no śmieszne, bo to w ogóle nie na tym miał polegać w ogóle ten content, ten kanał. Ja tutaj nic nie mogę zrobić, no niestety. Ja tak gadam na co dzień i znam, nie wiem, z 4, przynajmniej 5 osób, które gadają tak samo. I tyle samo osób znam, które robią podobny content na YouTubie. I nie widziałem w ogóle porównań do Kmeneta, a no ja już te porównania takie, że podpieprzam mu tyle rzeczy, etc., etc., że no śmiesznie, naprawdę mega śmiesznie. Bo jakby nie ma oryginalności na polskim YouTubie albo w ogóle na YouTubie, bo każdy od każdego podpieprza. I no zabawna sytuacja mega, nie? Jakby nie da się, albo jest to po prostu bardzo trudne, żeby zrobić coś oryginalnego w grach samemu, bez żadnej ekipy. Bo powiedzmy jakieś challenge, no to spoko, jakby w grupach można sobie coś wybrać, ale still nie będzie to nic oryginalnego, tak? Jakby ja nic tu nie mogę zrobić. Ja już mam 30 HP, ona mnie tak tyra. Mam 4 CS-y, z 4 do 25, szczerze. No jest nie najlepiej, jest bardzo kurna źle. Idźmy sobie w buty, po prostu kapcie, żeby od niej uciekać. Pytajmy się tego Galio, czy on chce się ze mną swapnąć, bo ja kompletnie nic tutaj nie mogę zrobić. Chodź, bratku, zamordujmy ją.
A przynajmniej postarajmy się jej coś zrobić. On już ma szóstkę, a ja nie. O kurna. O kurna. Talona się nie spodziewałem. Chłop mi randomowo wyskoczył za ściany. Szczerze, jest niedobrze. Ludzie, ile można pingować? Ja wiem, że ja mam bardzo słaby matchup i trzeba coś tutaj zrobić, no ale kurna! Czy wy możecie nie pingować mnie? Ja wiem, że jestem nobem, ja wiem, że jest ciężko, ale to jest wciąż do wygrania, tak? On nie ma ulta, a ja mu pizgłem niemało. Ten Phase Rush nie jest zły w sumie, ja mogę spierdzielać od każdego jego spela tak naprawdę. Nie spodziewałem się, że będę musiał się swapować, no ale to jest... No, tak wyszło, tak? Jakby jest okej. Jest okej, jakby ja mu dużo biję. Na pewno biję mu cokolwiek, nie to co Yunarze. No, z nią były niemałe problemy, potężne problemy. A z Veigarem normalnie mogę się tradować i to jest git, bo mogę się w końcu odkuć i pofarmić tak naprawdę. Ale jakby tutaj Wukong przyszedł, to byłoby dla mnie super. Dobra, zamordowaliśmy go, także super. Szkoda tylko, że drużyna wzięła trzy pierwsze kile, tak to nie mamy chyba najłatwiejszego obiektywu, tak to powiedzmy, najłatwiejszego obiektywu, jeżeli chodzi o kapcie, więc trochę lipa, no ale nie jest chyba aż tak źle. Bo przed nagrywkami jeszcze sobie jedną gierkę zagrałem Full AP Jaxem i powiem szczerze, że to było przerąbane, bo grałem na Kayle, czyli kolejny counterpick Jaxa, więc jakby dwa counterpicki w ciągu dwóch gier z rzędu, no jest przerąbane, tak? No tak, ludzie mnie nie znoszą. Ile on mi piznął z jednego Q250? WTF? Co to jest za damage? Bratku, czemu ty tyle bijesz? Ten Veigar tutaj się troszeczkę chyba zapomina, że on tutaj przelazł. Ale ja mu pizgłem naprawdę sporo, jakby ponad pół HP z full combo. Tyle, że on też mi dużo pizgnął. On już pewnie ma swoją R-kę, więc no ja do niego nie mogę podejść. Tego jestem pewien. Ej, jeżeli do mnie idzie Wukong, to my możemy go zamordować. Dobra, no Wukong zabrał killa, ale no okej. Chociaż wezmę chyba sobie jeszcze tego wave'a, zgriduję troszeczkę. Czy ja wezmę tego Demolisha jeszcze? O kurna, chyba nie wezmę, co?
O kurna, stary, zostaw mnie! Kolega się na mnie troszeczkę uwziął. A ten Galio, o kurna, ej, ale ten Galio to poddymił strasznie. Ten ult był bezsensowny. Chciałem trochę dać trochę więcej, ale... Znaczy trochę dalej tego warda, ale zauważyłem, że krabika mamy, więc mamy tam wizję. Także... No nie zauważyłem, tak. No nie zauważyłem. Ej, jakby tank przeciwko AP-kom sobie nie radzi przeciwko AP-kowi, no jakby trochę słabo. Trochę kurna słabo, ziomek. On idzie full AP. Ja, PD, jakby gościu szedł w tanka, to byłaby legitna szansa na wygranie topa, ale no niestety nie ma takowej. No nie, no naprawdę popłaczę się zaraz. Zostaw mnie. Psik, zły Veigar. Kurna. Czemu on z jednego Qsa bije 300? To jest chore. Dobra, szybki na shortufik. Potem chyba Zonia. Myślę, że Zonia będzie... No Zonia jest dobra, tak? Na Jaxa. Tyle, że ona daje armory. A ja bardziej bym potrzebował Magic Resisty. No bo ta Yunara no jest troszkę na żarta. No co jest, kurna, pazerna świnio. To moja farma jest. Czy ja wezmę tego całego tureta? Ej, jak umrę za tureta, jest git. Umarłem za tureta, jest git. Czy Merkurki będą dobre? W teorii? Jak najbardziej. W praktyce? No chyba tak, no jakby trzy osoby biją AP, z czego Yunara jest na żarta, a na Talona będę miał armory. Także myślę, że to nie będzie zły... O kurna, nasz turret też został zniszczony. Patrzymy tutaj... Ej, jo, co tu się stało? On przeskoczył w lewo, a ja za nim w prawo. Co jest, kurna? Ej, bo ja na tą Yunarę to ja nie mam kompletnie szans. Dostała turret shota, więc dla mnie git. Nie wiem, co ta Lulu robiła. Troszkę się zapomniała. No, to był flash taki typu... Jakby to powiedzieć... Bezpiecznego, tak? Ej, szczerze, jedyne kogo mogę fokusować to Yunarę, tak naprawdę. Jedyne kogo mogę fokusować to Yunarę.
Last light of Acacia, first line of defense.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, powiedziałem. Wracaj tu. Pomocy. O kurna. Dzieci się na mnie wyżywają. Pomocy! No nie idzie najlepiej tym Jaxem. No enemy drużyna sobie pomaga, tak? A moja? No jest troszeczkę no troszeczkę, że tak powiem, zacofana. Wszyscy są, kurna, rozstawieni po mapie, nikt nikomu nie pomaga. No są do tyłu, tak? Też nie mogę ich o to winić, no. Ja też jestem strasznie do tyłu przez to early, przez tą kochaną Aurorę. No niestety, no ja nic nie mogę, kurczę, zrobić. Więc tak jak poprzednią gierkę AP Jaxem testowałem, przegrałem, tak również i tą zapewne przegram. No niestety, no trudno się mówi, chyba że moja drużyna magicznie doskaluje. Zamordowałem, ej, tu jest, tu jest! Drużyno! Pomocy! Stary, czemu mi chrupkę ukradłeś? A jakby ta Aurora była freekillem, nie mam pojęcia kompletnie, dlaczego ją olaliśmy i jej nie zabiliśmy. No ale okej. No my nie możemy się nawet bić o tego Atakana zbytnio. To jest przerąbane. Bierzemy sobie Seekera. Ja kapci jeszcze nie mam w ogóle, muszę kapci muszę kupić. Potrzebuję laczków, bo oni biją, no za dużo tego AP biją. Oni wzięli tureta, więc to jest git, bo trochę się przepuszczuje ten wave w ich stronę. No ja do nich biegnę i chciałbym tego Atakana, żebyśmy zrobili. Ale czy się to uda, to nie wiem. Ej, dobra, robimy to chyba, co? W sensie dżunglera nie ma tylko. No to jest chyba problem jedyny, co? To jest chyba problem, że dżunglera po prostu nie mamy. Nie wiem, czy my to zrobimy, to chyba jest trochę bez sensu, że my zaczęliśmy tego Atakana, bo to obniża armory i magic resisty, a blisko był Talon, który by po prostu nas zamordował w chwilę po prostu, jakbyśmy tam jeszcze dłużej stali. Jakby ktoś wybejtował klatkę tego Veigara, to ja mógłbym się wbić tak naprawdę i zultować. Tylko czy dużo bym zrobił samemu, to nie wiem, bo moja drużyna nie jest aż taka skłonna do pomocy, przynajmniej z tego, co pokazali ostatnio. Jak się wyłapie Talona i Aurorę, to będzie dobrze, ale dobrze, Talon wyłapany. Ej, dobra, a wiecie, że tu jest enemy ziomeczek? Oj, wszędzie wizję tutaj postawili. Kurna, trzy wardy, co jest? Ja nic tutaj kompletnie nie mogę zrobić. Dobra, zamordowaliśmy Yunarę, to jest akurat dobre, że stracili AD carry'ego.
Okej. Nie okej. Kurna, co tu Aurora robiła? Jeszcze. No, nie wzięli Drake'a, no niestety, no. Drużyna jakby kompletnie bez sensu zaczynała tego Drake'a. Tak jak ja głupio zacząłem Atakana robić, przez to go oddaliśmy za darmo. Kanon -1, no ale co poradzić, ej kurna. Ej, ten talon już mi działa na nerwy, przysięgam, nie? No ale oni cały czas się trzymają w grupkach, dwie, trzy osoby cały, cały czas, a my jesteśmy rozdzieleni i oni nas wyłapują, no. Stary, czy ty zostawisz tą dżunglę? Kurna, wszyscy tu są i mnie nienawidzą, no popłaczę się zaraz. Czemu wszyscy są w naszej dżungli? Wytyfy! Ej, szczerze, ja zaraz pójdę chyba na split push, bo to nie ma legitnie najmniejszego sensu, żebym siedział w teamfightach i umierał, chociaż w sumie ciężko to nazwać teamfightami, jak nikt nie chce pomóc i tak naprawdę oni nas napierdzielają 5 na 2, czy kurna trzech, więc teamfighty to zdecydowanie nie są. Ja po prostu pójdę na split push i tyle. Tutaj sobie postawię wardzika, żebym wiedział, czy ktoś chce mnie. No ja pierdzielę. Niesamowite. Chyba niemała różnica drużynowa jest w tym meczu ponownie. Tak jak w moim poprzednim na AP Jaxie. No jakby to powiedzieć, no zdarza się, ale najgorsze jest to, że ja wiem, że my moglibyśmy tutaj jeszcze wygrać, gdybyśmy się po prostu trzymali razem, a oni zdecydowanie za późno przychodzą na obiektywy, przez to po prostu no my jesteśmy do tyłu strasznie. No jungler zrobił dwa albo jednego obiektywa w tym meczu, to nie jest w ogóle dobre. No ja chciałbym przypuszować tego bota, chociaż kij wie, czy mi się to uda, bo Veigar znowu tutaj może przyjść. No ten split push to jednak nie jest jednak aż taka dobra opcja przez to, że no oni myślą, tak? Oni myślą. Kurna. Nawet nie zoniowałem, bo to nie miało żadnego sensu, żebym zoniował. I tak nikogo tutaj nie było, nikt by nie pomógł. No plus split pushu jest tylko taki, że Będę robił presję i przynajmniej jedna, dwie, może trzy osoby będą mnie defować, a moja drużyna może wtedy, no, pomyśli i żeby robiła wtedy jakieś obiektywy czy cokolwiek. Za chwilę wstaje Drake kolejny, więc przydałoby się, żebym poszedł na topa i split pushował dalej, no. Nie wiem, czy moja drużyna kompletnie nie stawia wizji przy Drake'u, bo oni nie wiedzą w ogóle, co się dzieje wokół nich. Ale ktoś tutaj zszedł i to jest Aurora. I moja drużyna kompletnie nie walczyła o obiektyw. Po raz kolejny, kiedy tak naprawdę mieli ten obiektyw wyłożony na tacy, bo była tylko połowa drużyny u nich na tym Drake'u, bo ja split pushowałem. No i oni nawet tej okazji nie wykorzystali. Jakby drużyno pomocy! Pomocy! Dzięki. Ej, kurna, pierwszy raz mi pomogli. Pierwszy i kurna ostatni. <laughs> Ale no nie wiem, no ten mecz to jest mega niefortunny, no. Moja drużyna chce to FF-ować, aczkolwiek jedna osoba wierzy, no w teorii ja też wierzę, że to możemy wygrać, bo możemy to wygrać, jeżeli byśmy walczyli wszyscy razem, więc ja daję na nie. Ja nie wiem, napiszę im jedną prostą kurna rzecz, bo oni chyba nie rozumieją, na czym polega gra drużynowa. Tak, dlatego im napiszę, żeby grali razem jako drużyna, a nie kurna solo. Dobra, no idę na tego. No to był strasznie niefortunny mecz, a przez to, że dostałem Aurorę, no tak, no ja blind pikuję i dostałem Aurorę. Także super było, fajnie się grało. No cóż, no potężna drużynowa różnica. No niestety, tak. Różnica drużynowa była zdecydowanie za duża.